Cześć, tu Historia by Włoch. Będziemy się bawić w taką serię historycznie, turystycznie, czyli co można zwiedzić na przykład w takiej Warszawie. Będąc już przy pomniku Sobieskiego w Łazienkach Królewskich, nie zapominajmy o samych Łazienkach Królewskich w Warszawie. Generalnie to będzie dosyć dłuższa część, bo jest troszkę do opowiedzenia. Same Łazienki to jest zespół pałacowo-ogrodowy w Warszawie, który został założony w XVIII wieku przez Poniatowskiego, Stanisława Augusta Poniatowskiego oczywiście. W latach 80. XVII wieku terenem tym zarządzał Stanisław Lubomirski, Herakliusz Lubomirski dokładnie. On tam zbudował dwa pawilony. To był Ermitaż i bogaty, taki dekorowany pawilon łaźni. I nie będziemy widzieli tego pawilonu łaźni dzisiaj, ponieważ w miejsce tego pawilonu powstaje później pałac na wodzie. Pamiętajmy o tym, że jedno i drugie zaprojektował Tylman z Gameren. Mamy rok 1764. Ujazdów wraz ze zwierzyńcem został kupiony przez Poniatowskiego. W tym czasie był jeszcze stolnikiem litewskim, żeby była jasność, ale przygotował się do roli królewskiej, bo coś mu mówiło, że tym królem zostanie. I szukał swojej jakby takiej podmiejskiej, prywatnej rezydencji. No i znalazł ją. Pierwszym budynkiem, który był zbudowany przez króla, był Biały Dom albo Biały Domek, to już zależy, jak będziemy nazywać. W 1784 roku, no powiedzmy, że w miejscu niewielkiej sadzawki, która powstała jeszcze w czasach tego Lubomirskiego, o którym mówiłem wcześniej, wykopano takie dwa duże stawy i tam na południe od tych stawów przebudowano pawilon łaźni i powstał pałac na wodzie. Staw ten południowy otrzymał taką dosyć ciekawą linię brzegową, która miała być uwieczniona powstaniem sceny do amfiteatru. Zresztą do dzisiaj widzimy pozostałości tego amfiteatru. Drugi teatr na terenie Łazienek powstał w starej pomarańczarni albo starej oranżerii, bo tak to też się ładnie nazywa. Wszystkie budynki były wzniesione oczywiście i utrzymane w stylu klasycystycznym. Pamiętamy, tam mamy specjalne kolumny, które też to będą dosyć mocno charakteryzowały. Zresztą jesteśmy w okresie klasycyzmu, a dokładniej to klasycyzmu stanisławowskiego, więc co się dziwić, że to będzie klasycystyczny. Sam król generalnie obrał, że jego główną siedzibą będzie przede wszystkim Zamek Królewski. Ale w Łazienkach przebywał od maja do września i tam gościł przedstawicieli państw, uczonych, literatów, tam odbywały się w tym czasie tak zwane obiadki czwartkowe i tak dalej, a mieszkał w przebudowanym pawilonu łaźni w pałacu na wyspie dokładnie. Rodzina królewska mieszkała w tym czasie w Białym Domu, a wyżsi urzędnicy mieszkali w Pałacu Myśliwieckim, który też został w międzyczasie oczywiście zbudowany. Ci niżsi urzędnicy mieszkali w tak zwanej Wielkiej Oficynie, więc Łazienki Królewskie były dosyć istotnym punktem. Po śmierci samego Poniatowskiego, czyli po 1798 roku, Łazienki przeszły na własność jego bratanka, Józefa Poniatowskiego. To jest ten, który zginął w nurtach Elstery w 1813 roku. Ale po kolei. Łazienki Królewskie były, są do dzisiaj zresztą, pięknym elementem charakterystycznym dla Warszawy i w ramach tych oczywiście łazienek mamy też później Belweder, o którym powiem osobno. Na tym sobie skończymy, a Wy Jedziecie do Łazienek Królewskich i podziwiacie to, co można tam zauważyć. Jest też ogród chiński w międzyczasie, jakieś fotki można sobie czasnąć. Także, i jeszcze jedna rzecz, jest tam bardzo dużo wiewiórek, które w sumie są w miarę oswojone, więc jakieś orzeszki też możecie ze sobą wziąć.